Będzie to Wehrmacht w pełni zmotoryzowany, czyli po prostu na koniach. Cześć, witam w grze Total Tanks General. To jest wersja demo i to jest y, tych samych twórców, co może znać Total Tank Simulator. Gra, która zapowiadała się bardzo dobrze, mi się tak średnio szczerze spodobała. Ale y, ta już grałem całe demo, ale niestety nic nie nagrałem. Y, ogólnie ja mam, to jak będzie wyjdzie cała gra, chyba będą trzy kampanie, co jest moim zdaniem dość marne, patrząc na to, jak wygląda kampania Rommla, nawet po demo, jak niby będzie wyglądać do czterdziestego trzeciego. Ale wracając jeszcze, yy, z tych będzie oczywiście Patton, żeby dostać publikę amerykańską, Żukow, żeby dostać Julków z Twittera i grali w tą grę, no i ukochańca wszystkich dwunastolatków grających w yy, Hoja i uważających się za wielkich strategów, czyli Rommla. No i mamy pierwszy akt, ja już go zagrałem cały, cały, cały myślałem, że nagrywam, a ja po prostu do ściany mówiłem.
May nineteen forty. Despite lacking experience in commanding tank units, Erwin Rommel was appointed as the commander of the seventh Panzer Division, with which he has managed to force his way through the Ardennes, a region thought to be impossible to traverse with armored units. This allowed him to circumvent the Maginot Line and continue his push to the west, eventually reaching the town of Arras. It was in this place the Allies would commence their fiercest attack on the Germans yet. If the British can successfully join forces with the French, the German army will find themselves trapped. Your task is not to let that happen at any cost.
Kociołek, kociołek, kociołek. Bardzo na plus moim zdaniem te filmiki jakby na czarno-białe, dają też sporo klimatu. Okej, mm, no i tak, musimy zdobyć po prostu ten, yy, ten punkt, Arras, no i musimy ich zarraszować. Więc leci samochodzikiem po tej uliczce, po autostradzie na euro zbudowali. Yy, dobra, ten żart nie, nieważny. Nawet nie wyszedł, ale to jak typowe żarty. Um, a, przecież ja mogę kupować, a ja nie, nie kupuję, no to fajnie. Wiesz co? Kup kawalerię dla mema. Zrobimy arm Wehrmacht kawaleryjski. I dawaj tutaj więcej kawalerii. Gdzie możesz jeszcze kawalerię? Tu? Dobra, dawaj kawalerię. Będziemy... Będzie to Wehrmacht w pełni zmotoryzowany. Czyli po prostu na koniach, bo taka jest definicja czystej motoryzacji. Mm. Ogólnie kawaleria, jak się pewnie domyślicie, jest jedną z najgorszych rzeczy w tej grze, ale właśnie, w sensie nie wiem, mi się tak wydawało z tego, co grałem. I się nie nagrało, bo się komuś nie zachciało nagrać. Okej, rozwal ich moździerzem. Moździerze ogólnie nigdy nie trafiają, jak widzieliście. Tak, to zaatakujemy ich czołgami, już nieważne. Ura! Ura na res! A nie, to nie, to nie ta strona, nie ta strona. Strzel. To jest samochód pancerny, szanujmy się, no.
Dobra. Panzer jeden kontra samochód pancerny, szanujmy się. Okej. Już po tym. Możesz tu wejść? Nie. Ym, tutaj jest kawaleria. Kawaleria na kawalerię. Po prostu wojna, wojna polsko-bolszewicka, wersja y, francuska, niemiecka. I w sumie też angielsko, francusko, niemiecka. Nieważne. E, Okej. I wyślij tutaj całą tą armię Budionnego. E, po tych błotkach. Strzelaj w nich. I po laskach. Tutaj będzie... Ją będziemy nazywać ym, armią Budionnego. A ja tu piechotę zostawiam, nieważne. O, z flaka dostał, dostał ten konik. Co to za nam wyszła jakaś piechota ściśniona. I nam flaka zaraz rozwalą. Nie, nie, nie. Mój flak! Oddawać mi mojego flaka! Oddawać mi mojego flaka. My zrobimy trybunał w Londynie za zbrodnie wojenne na tym flaku. Nie! Nie uciekaj! Nie uciekaj! Dobra, nasza kawaleria bagnista jednak dobrze walczy. Jest dowodzona przez sa samego Shreka. Tutaj wchodzimy do okopów naszą husarią. I dobra, już po nich. Kawaleria musiała jak zwykle wszystko zrobić. I dobra, i kupuj kolejną kawalerię. Fajnie, level up. Y dawaj to, ignore some control. Okej, i kupuj tutaj więcej kawalerii. Więcej naszej husarii. O, i lotnisko zajmij przy okazji. Lotnisko też chyba jako pierwsze powinno zajmować, bo tak już się magazynują te punkciki od lotnictwa. Mamy dwa, okej, i nic nie możemy ciekawego zrobić. Motoryzację dawaj. Pełna motoryzacja, pełna motoryzacja. Kawaleria kontra kawaleria. No, jak zwykle husarze, nie, kurasjerzy Niemiec pokazali swoją klasę. Dobra, tutaj ciebie, mogę ciebie naprawić? Nie. Dobra, strzel, strzel w ten czołg. Kto ma lepszą... Nie trafił. Wycofaj się, wycofaj. Jak zwykle kawa... Dobra, musimy chyba ruszyć husarią na te czołgi. Eee, ty stań tu. A ty tym samochodzikiem sobie dalej poodkrywaj. O, albo ty stań sobie tu. Tym samochodzikiem się przyćczaj i ten regiment panzerów będzie tędy szedł. Ty leć tędy i ty zza rzeki będziesz mi strzelał. O, i ty z moździerza możesz tu to strzelić? Dobra. O, nawet coś trafiłeś, wow. Historyczny moment. Wow, znowu coś trafił z moździerza. Historia dzieje się na naszych...
O, z czołgą na, czołgiem na kawalerię się rzuci. Nasza kawaleria po prostu szablami rozniosła na szablach ich, ich czołgi. Dobra, um, możesz rozwalić tą kawalerię? Tylko my możemy mieć kawalerię. Dobra, i możesz to się zre... Rusz się tu, ale ty nie! To nieważne. Zaraz cię jeszcze bardziej uciekną. Okej, rozwal to. To są czołgi ciężkie na piechotę, szanujmy się. Z daleka będziesz w nich strzelał. I też, też w sumie ty. Znaczy czołgi ciężkie. Nie wiem, na ile Panzer trzy jest czołgiem ciężkim, ale okej. Wielki znawca drugiej wojny światowej się znalazł. Norbert Bończuk po ten... Spazmów dostaje. Um. Dobra, naszą husarią ich rozwalimy. Już umocnienia rozwalone, teraz wkraca husaria na białym koniu. Dobra, to nie jest biały koń, ale... No, widzicie, kawaleria O P! Kawaleria O P! Jeden oddział kawalerii po prostu roznosi na szablach piechotę. Sobieski płakał, kiedy sprzedawał. Okej, wejdź tu może flakiem. Okej, ym... O, możemy zrobić bombardowanie, to zrób tu. I możesz moździerz też w sumie trochę przy... Dobra, strzel tu ich dobi. Nie trafisz pewnie. O, trafiłaś, wow. O, no i Gering też dobry, no dobra. Czy on dobrze robotę zrobił? Po prostu Pepanca raz trafił na trzy. Jeszcze głuchych telefonów nie będzie do Geringa, ale... Okej, też czołg zbliża. No, ale nasze samochody pancerne go rozwalają. <laughs> Widzicie? Po prostu nie mają, nie mają z nami szans. Rozwalamy ich naszą kawalerią jak chcemy. Nie patrzcie na to, że ich moździerz nam rozwala całą piechotę. Okay, możemy zrobić bombardowanie te i zrób na tego Pepanca, bo Pepancy to są naprawdę chore zwierzęta w tej grze. I pytacie, po co, czemu w takim razie ja nie wziąłem Pepanca, bo ja mam jeszcze honor i godność człowieka. Okej. Dobra, szarżuj po prostu tutaj tą piechotę. Powinno wyjść dobrze, oni są tylko w lesie. Um. Strzel. Strzel. No, jak te czołgi nie trafiłem? Naprawdę musi wszystko kawaleria robić w tych Niemczech. Dobra, akurat kawaleria teraz szarżując las, okazało się, że szarżowanie... A, i tak zadają im większe straty. My atakując las <laughs> i uciekają. I uciekają Angole podłe. Dobra. Mm. A to oni w ogóle tu są jeszcze? <laughs> X D. Nawet ich już zapomniałem, że oni tu istnieją. Weź ty zajmij ten punkt. Dlaczego ty tak na okrągło rusz? Zajmij ten punkt. Tą kawalerią. Okej, i ty tutaj się zresaplują. Ju, ju, ju. Okej, rusz tym moździerzem.
O, jeszcze z tego czołgu dostrzel. Czy to jest samochód pancerny? A, to jest ten samochód pancerny, dobra. Okej, już rozwaliliśmy. Ani jednej straty nam nie zadał. Dobra, enemy turn, enemy turn. No, już naprawili T P panca, tam wszystko na T P panca szło. Okej, teraz powinna nasza kawaleria w nich zaszarżować. To oni wbudowali jakieś budowle, ale na nic im nie posłużyło, nasi kurasjerzy ich zwyciężyli. Dobra. Dobra. Czy damy radę? Tak, damy radę. Bo budownicy zawsze da radę. Dobra, akurat może rzucając kawalerię na P-Pancer nie było to dobre. Aha, ale za to czołgi na P-Pancer to był świetny pomysł. Rozwaliliśmy. Teraz rozwal jeszcze moździerz, co nie powinno być trudne. Ignore some control. Okej. A, nie możesz jeszcze w nich strzelić, dobra. To strzel jeszcze tą piechotą. I strzel jeszcze tą kawalerią. Okej, i już po ciebie. Ruszaj tutaj już, urra totalne na tą mieścinę malutką. Um, Okej, dostrzelisz tu? Nie, a, tu już nie masz punktów, dobra. Rozstawmy się może lepiej w tym lesie. Tu, ty, tu. I tutaj na razie będziemy bronić się? Nie, ja myślę, że będziemy już szarżować. Tak z daleka, tak udając, że nie, ale że tak. Wiecie, o co chodzi. Okej, nasz Blitzkrieg kawaleryjski działa świetnie. Ty się tu zresupluj. Um, ty się tu zresupluj znowu. I potem ruszymy już pełną szpicą pancerną. O nie! Co oni tu flaka zbudowali? I oni zaraz mi tu kawalerią zajdą. A, na szczęście flak chroni nas przed kawalerią. Co, ale nas rozwalili. Co, o dziwo trafili coś moździerzem. O nie, zabili nas jednych dzielnych kawalerzystów niemieckich. Drugich dzielnych kawalerzystów niemieckich. Zostawcie moją kawalerię. Budionny się zaraz wkurzy i wam z szablą do domu wbije. Wraz resztę Czecyki i Feliksa Dzierżyńskiego. Dobra, już rozwalcie tą piechotę. Może jednak Blitzkrieg kawaleryjski nie był dobrym pomysłem. No, jak zwykle moździerz wszystko trafił. Ja! <clears throat> Dobra, zrób desant powietrzny może gdzieś tu. Okej. I nie mam już punktów więcej. To jakbym wiedział, to bym nie robił. Jakbym umiał matematykę, ale no niestety nie umiem podstawową. dwa plus trzy to cztery. Co? Dobra, um, rusz się tu tym czołgiem.
Może jednak nie wyjdzie tak dobrze nasza operacja specjalna? Czy tak czuję? Nie! Nie to miałeś kliknąć, to miałeś kliknąć. Okej. Teraz dochodzą świeżutkie czołgi. Czołgusie jeszcze. Z taką, tego świeżo pachnącą stalą. A, to z koniem strzelasz. Jak strzelasz koń, co? A, bo ty już punkcików nie masz. Dobra, wycofaj chyba tego konika. Nie możesz wycofać konika? Dobra, to tym konikiem ich robi. Okej. Zajmij, zajmij punkt. Zajmij czymkolwiek ten punkt zajmij. Dobra, to ty tych zrasupluj chociaż, a nie możesz. Cóż. To ciebie zrasupluj, ciebie musimy zrasuplować. A nie, bo jesteś za blisko wroga, za blisko wroga, za blisko wroga. To już dobij ich. A, ty ich dobyłeś, dobra. To w czołgu się strzelaj. Nie trafisz, nie trafisz. Trafiłeś. A, to jest w ogóle Anglik tu jest. Zapomniałem, że na to Anglicy na plecy wchodzą. Ty musisz tu stąd iść zaraz tu. Da, wierzę, że trafisz. A nie masz punktów. Co? O, spadochroniarze, zapomniałem. To szarżujcie w artylerię. Ludzie, szanujmy się, to jest piechota kontra artyleria. O, i to ja rozumiem. Ej, nawet dobrze nam ten specnaz wyszedł. I teraz możesz się... A nie, dobra, możesz się cofnąć. Już jesteśmy na przedmieściu tego, tego miasta i w sumie tu my się możemy już wycofać tak naprawdę. I tylko ich opóźniać. Pff, ale to bolało. No! Gering! Co tyś zrobił z tymi spadochroniarzami? Dobra, zrasupluj na razie ich i zaraz szturmujemy stolicę, bo my musimy... Ogólnie problem jest taki teraz, że my musimy szybciej... Możesz zająć tego punktu po prostu. Dobra, już mamy kolejną kawalerię. Eee, no fajnie. Eee, motoryzacja. I dawaj tą kawalerię jedną, daj tu. I to tylko na jedną nas starczy. O nie. A na tu jest. Czekaj. Musisz szarżować tą kawalerię. Ona nam zaraz punkt zajmie. Okej, dobij już tą kawalerię, nie możesz. Ja nie będę cofał po to piechoty. Nie ma nawet takiej opcji. Okej. Okay. Yy, szybko resupplyizacja. I lecimy dalej. Yy, ty się też zresuplujuj. Ty się też zresuplujuj. Ty się też zresuplujuj. Ty się też zresuplujuj. I tutaj yy, strzelaj, nie wiem już nawet co. Ale się wycofaj zaraz dalej. I tutaj będzie musiała kawaleria bronić.
No, tu się zresuplowali oni też, niestety. Okej, wszystko wydali na resupplyzację, to jest bardzo dobrze. Dobra, możesz zrobić bombowy tutaj w right na nich tu. O. Gering. Gering, bo otrzymasz kuchę telefonu od Romla. To w sumie wtedy... Gering! Dzwonię po Geringa zaraz, co to ma być? Więcej zadał moździerz niż ten wielgaśny samolot bombowiec. Łoś. Dobra, nasza kawaleria jak zwykle kozaczy i rozwala wszystkich dookoła. Nie no, ale kawaleria jest najbardziej O P w tej grze rzeczą, oczywiście. Oczywiście, że tak jest. Um, strzelaj. No, jak ty nie trafiłeś? Szanujmy się. Okej, musisz chyba tymi czołgusiami w pepance strzelać. Okej, piechotą idź te, zaraz dalej tędy. Tutaj dalej w tych strzelaj. Tu się zrespluwuj tutaj. Gdzie się podziała ich kawaleria? O, tu. Dobra, to rozwal ich. Musisz ich rozwalić. Musisz ich rozwalić. Musisz, byku. To nie ma tak, że możesz, ty musisz. Oni nam zaraz ten punkt zajmą, a jak zajmą, to chyba wygrają, nie? F dla naszego czołgusia, coś się tam dzieje. Nie! Dobra, nie trafiłeś. Coś czuję, że tego jednak chyba nie wygramy, jak patrzę, jak ich czołgi nas rozwalają. Nawet moździerze trafiają. Rozumiecie to? Dobra, nie wiem nawet w co strzelać tak najlepiej. Chyba w, chyba w tego pepanca. Gering. Gering, nie zawiedź mnie. Gering, co to miało być? Dobra, już rozwal ich. Mhm. Fajnie. Wejdź tu. Piechota kontra pepance. Dlaczego to doszło, że ja muszę szarżować czołgami w pepance? O, nareszcie już nie ma tych pepanców. Zajmij te przedmieścia. Okej. Tutaj jest... Dwa czołgi mają! Aż mi grę zlagowało. Dobra, nie trafili. O nie, jednak trafili. Jednak trafili. Okej, nie możesz zrozplayować tutaj nikogo? Siebie mogę, ale po co? Dobra, ty stań sobie tutaj przy rzecze i ty tutaj w nich. Yy, z flaka możesz tu dostrzelić, nie? Ale nie z czołgu, tylko z flaka! Czy ty umiesz słuchać?
To wina wszystko żołnierzy, że przegrywamy. Tak jest. Nie! Nie! Zapomniałem o tej kawalerii na plecach. No F dla konika tego. Zaraz ekolodzy po was zadzwonią. Dobrze, dobrze, że ten pa, ten... Co oni tak nas rozwalają? My to przegramy. My przegramy pierwszą misję. Bez kitu. Szarżuj. Szarżuj. Musisz, musisz go rozwalić. Dobra, strzel tutaj w ten czołguś. Rozwal. O, dobra. Okej, przybliż się tędy. Przeżyjesz. I tak średnio bym powiedział. Okej. Musi, musisz ich czołgiem dobić. No to nie, że ich czołgiem dobiłeś. O, o, strzelisz flag kontra... Nieważne. Co? Co się tu stało? Wszystkich rozwalili? O, coś wyszło naszej armii. Dobra, ym... Lećmy, kolejna tura. A ja tutaj zapominam o tych panów. Nie, nasz flaczek! Dobra, przynajmniej walczył dzielnie. W sumie to coś tego, że oni uciekają, jak i tak nas roz- rozwalają. W ucieczce. Okej, zrób tutaj może bombardowanie tych panów. Nie, nie trafiłeś. Gering. Gering. Proszę cię. Proszę cię. Dobra, przynajmniej uciekasz. Ale co z tego, że uciekasz, jak i tak kontrolujesz te jednostki? Nie, moim zdaniem to jest głupie. W sensie, no jak ucieka jednostka, no to raczej nie kontrolujesz. A kolejna tura. A ich moździerze trafiają. Skam czysty. Okej. Dobra, wejdź tu. Wejdź tu, musisz. Musi ci się udać. Dobra, wchodzimy już wszyscy na tą kratkę. I nie strzelamy. Oni są w bunkrze, ale... Mam nadzieję, że nie wytrzyma ich bunkier zbyt długo. Okej, i teraz y, ostatni nie poje... Nie mam punktów. Co? A oni mogą strzelać, a nie? Co to za skam? To jest jakaś nierówność społeczna. Okej, moździerz kont...
Coś czuję, że my to przegramy. Oj, i to bardzo przegramy. Musimy tak naprawdę zdobyć ten punkt i już się wszystko uda. Ale nas, my się odbijamy od tego punktu. Muszę strzelić tutaj tak naprawdę z tego. O. O. Wejdź tu tym czołgiem. Proszę cię. Proszę cię. I ostrzelaj ich jeszcze stąd. Okej, ty wracaj tu. Strzelaj. Strzelaj. Strzelaj ze wszystkiego w to po prostu. Jednak Blitzkrieg na koniach chyba nie był dobrym pomysłem. Um, już proszę cię, dobra. Przynajmniej na tyłach już nie mamy jakiegoś Wietkongu na koniach angielskiego. Wietkong na koniach angielski. Można było coś gorszego wymyśleć? Chyba nie. Jak zwykle moździerz nie trafił. O, przynajmniej mamy już ufortyfikowaną pozycję. Czekaj, oni uciekają z tego punktu. Możemy jeszcze to wygrać. Tutaj co z tego, że oni tu wygrywają, jak misją jest zdobyć ten punkt. Tak! Tak, uda się. Chyba. Bo nam Anglicy wyszli z punktu. Oczywiście oni i tak rozwalają nas wszystkich, ale... No, możecie mi wytłumaczyć, jak to się dzieje, że ich moździerz że wszystko strzela nas w żaden? Dobra, pierwszy tak, rzuć tu bombę. Gering, Gering, w tobie nadzieja. Uff, nie trafił. Strzel. Strzel. Musisz, musisz tą piechotę wy... O, masz kolejny poziom. Hard attack. I strzelę dalej. O, i uciekają, uciekają. Zajmij ten punkt. Proszę cię. Proszę cię. Wejdź tu po prostu. Ostatni, ostatnia tura. Ma, jak to ktoś tu wejdzie, to... To się wkurzę. Wejdź tu. Tutor. Czekaj. No zajmij to po prostu. Wiktoria! I co? Haters gonna hate. Jedna gwiazdka, ale to dlatego, że nie doceniają Blitzkriegu na koniach.
Thanks to a swift and confident reaction, we have managed to repel the British attack near Arras and prevent the Allies from joining forces.
Essa!
It was in this battle that Rommel made the brilliant, unconventional decision to utilize Flak eighty-eight anti-aircraft guns in an anti-tank role.
<laughs> Wcale nie tak, że prawie tego przegraliśmy.
Thanks to this victory, Germany managed to secure the newly conquered territory, reaching all the way to the banks of the La Manche Channel. The momentum of the Wehrmacht offensive could now be redirected north, where encircled Allied forces near Dunkirk found themselves between a rock and a hard place.
No, Essa z nimi. Ogólnie czekam na tę grę, zapowiada się ciekawie.